Dziś wyruszamy w Pieniny. To nieduże pasmo, ale atrakcji dla górskich turystów jest tyle, że przy wyborze drogi zasięgamy rady dyrektora Pienińskiego Parku Narodowego.
Przeciętnemu turyście Pieniny kojarzą się z trzema koronami i Sokolicą. Co ciekawego w Pieninach poza tymi e, dwoma szczytami można zobaczyć?
No, jest szereg ciekawych elementów, które warto tutaj pokazać i zaproponować do zwiedzania. No, przede wszystkim spływ Dunajcem, Przełom Pieniński, rzecz naprawdę bardzo ciekawa, ewenement w skali europejskiej, w skali nawet może światowej. Warto spłynąć spływem, zobaczyć Pieniny od strony wody, zobaczyć dwie części, polską i słowacką, i dwa zamki pienińskie, czyli Zamek Czorsztyński w Czorsztynie i Zamek Niedzicki, zachowany najlepiej, no ale chyba dobrze znany wszystkim z wielu ujęć, zdjęć, ponieważ jest rzeczywiście bardzo popularny.
Okazuje się, że nawet w Pieninach można zaplanować całodzienną wycieczkę. Idziemy niebieskim szlakiem z Czorsztyna w kierunku Szczawnicy. Trasa prowadzi w poprzek parku. Podejścia nie są ostre, po drodze kultowe szczyty, Trzy Korony i Sokolica. Pienińskie Łąki. Latem żadne inne góry nie są tak ukwiecone.
Ogromne bogactwo florystyczne pienińskich łąk związane jest z kilkoma rzeczami. Przede wszystkim z podłożem. Podłoże węglanowe, podłoże wapienne powoduje, że gleba jest bardzo żyzna, a z żyzną glebą związana jest duża różnorodność florystyczna. Drugim elementem, który wpływa na różnorodność florystyczną pienińskich łąk, jest gospodarka człowieka. Łąki nie są ekosystemem naturalnym, jest to tak zwany ekosystem kulturowy, który swe istnienie zawdzięcza tylko i wyłącznie działalności człowieka, czyli systematycznemu nawożeniu, a przede wszystkim wykaszaniu. Wykaszanie powoduje to, że preferowane są te właśnie gatunki, najpiękniejsze gatunki kwiatowe, natomiast gatunki najbardziej popularne giną.
Jesteśmy przy najwyżej położonym w Pieninach tradycyjnym punkcie gastronomicznym. Dzień dobry.
Powitać, proszę się napić.
Co by pani poleciła?
A kompotu, maślanki, mleczka kwaśnego?
To chętnie bym się kompotu napił.
No to proszę się kompotu napić.
Bardzo chętnie. Jaki pani ma kompot?
No. A porzeczka, jabłuszko, proszę się napić.
Pani to wszystko sama wnosi, czy czym?
Nie, córka mi pomaga.
Ale, ale wnosi na plecach, tak?
Tylko w rękach, na plecach, proszę.
Niesamowite. Niech pani powie, coś grzmi, będzie lało dzisiaj?
Coś na razie bokiem obchodzi. <laughs> Chyba żeby tu co przyszło.
Dużo turystów się u pani zaopatruje?
Raczej nie, bo se niosą. No ale plus minus się opłaca.
Wie pani co, to poproszę jeszcze jeden kubeczek, to będzie lżej na dół.
Dobrze. Dobrze. <laughs> Na dół to już zawsze lżej, bo to z górki.
Cienisty las, rozgrzana, pachnąca łąka, górskie źródło. Czegoż można więcej oczekiwać od górskiej wycieczki?
Jeszcze parę kroków i jesteśmy na przełęczy nazywanej przez turystów wędrujących ku Trzem Koronom Chwała Bogu. Zapewne dlatego, że stąd do szczytu jest już naprawdę niedaleko.
Dobry.
Pełno, dobry.
Można kupić bilecik na szczyt?
No na razie, że tak powiem, nie wpuszczamy, ze względu na to, że burza jest za blisko.
Czyli w czasie burzy, w czasie burzy wejdziemy.
Nie wolno wchodzić. No tu jest wszystko metalowe. Jak pan widzi, poza tym wychodzimy na sam wierzchołek, także.
Rozumiem, czyli...
A trzy korony mają coś w sobie, że jednak ściągają burzę.
Czy o, o której zaczyna się tłum mniej więcej?
Od godziny dziesiątej, jedenastej już zaczynają wzrastać ten tłum.
Czyli jakbym powiedzmy przyszedł o dziewiątej, o ósmej, to bez problemu.
Jest puściutko i najładniejsze widoki wtedy, powietrze jeszcze nie zmącone.
Czyli w sumie,
Pewna pogoda zawsze jest rana,
czyli w sumie nagrodzony będzie ten wysiłek rannego wstawania.
bo te burze się dopiero teraz wytwarzają, właśnie koło południa.
Burza jednak nas nie ominie. To kolejne napomnienie, że z górami, nawet tak niedużymi jak Pieniny, nie ma żartów. Mimo że rano na niebie nie było ani jednej chmurki, teraz leje jak z cebra. Kurtka, która cały czas ciążyła w plecaku, będzie jak znalazł. Kiedy pada naprawdę mocno, trzeba też zabezpieczyć plecak. Taki pokrowiec nie zabiera dużo miejsca, a skutecznie chroni rzeczy przed przemoczeniem. Gdy chcemy mieć dwa w jednym, osłonę dla siebie i plecaka, można kupić poncho. Teraz już żaden deszcz nie straszny. Już po burzy. Wstęp na szczyt otwarty.
Ciasno jak na Giewoncie, ale czego nie robi się dla takich widoków? Na Sokolicę już nie dotrzemy, trzeba skrócić trasę. Przez wąwóz Sobczański schodzimy do Sromowców.
Po burzowej przeprawie na Trzech Koronach, idąc za radą pana dyrektora parku, postanowiłem pienińską wycieczkę skończyć spływem Dunajcem. Ale zanim spłyniemy Dunajcem, jest okazja, żeby dowiedzieć się czegoś ciekawego o flisactwie. Skąd powstało flisactwo, jak to się w Pieninach pojawiło.
To ja zapraszam do pawilonu wystawowego i na nabrzeże przystani. Wzięło się to wszystko od spływów, spływów z drewnem, spływów z towarami do morza i od łowienia łososia na Dunajcu. Magnateria węgierska, głównie węgierska, wędrując ponad Dunajec, podziwiając wyczyny flisaków, miała ochotę z nimi popływać. Wysiadając z łodzi, zostawiała sute napiwki. No nie trzeba było być specjalistą czy ekonomistą, żeby policzyć, że wożenie tego pana się bardziej opłaca niż spław drewna, niż łowienie tego łososia. Stąd pierwsze spływy. Tutaj z tyłu płynie mój ojciec, no dość, dość jeszcze w młodym wieku. Z nim zaczynałem również swoją karierę, swoją karierę zawodową. Właśnie przy ojcu pierwsze kroki stawiałem na Dunajcu. Najpierw jako dziecko przewożony jako pasażer na gapę, gdzie, gdzie tego rzemiosła się uczy właśnie w ten sposób, że ten Dunajec poznaje się od najmłodszych lat i w wieku osiemnastu lat, kiedy można już jest się przyjętym do stowarzyszenia, praktycznie ten Dunajec jest znany.
Mhm.
Wiadomo, jak tą sprysę trzymać, jak na tej łodzi płynąć.
Dobry.
Dobry, witam.
Można?
Proszę bardzo.
Nie wpadnę do wody?
No.
Słyszałem, że być flisakiem trzeba być kawalerem.
Tak, niesamowicie ważna rzecz. Trzeba mieć ukończone to osiemnaście lat i być kawalerem. No tradycja jest kultywowana, jak już powiedziałem, z dziada pradziada. Dziadek był kawaler, ojciec kawaler, syn zostaje też kawalerem. No i syn syna dalej, dalej, dalej kultywuje tą tradycję.
No właśnie, to jakaś ciekawa, ciekawostka biologiczna, przyrodnicza.
No,
Sami kawalerowie, a jednak ich nie brakuje.
no wie pan, no nie trzeba zaraz całego browaru kupować, żeby się piwa napić, nie?
No to już jest jasne.
Zbliżamy się do najwęższego miejsca na Dunajcu. Miejsce to zwane jest skokiem zbójnika Janosika. Szerokość Dunajca w tym miejscu jest dwanaście metrów i również pod łodzią głębokość Dunajca jest dwanaście metrów. Miejsce dlatego zwane skokiem zbójnika Janosika, bo w tym miejscu Janosik, goniony przez hajduków, przeskoczył Dunajec, ratował się ucieczką. Tam widać w skale jego odciśnięte stopy.
Bo słyszałem, że ulubioną zabawą flisaków i e, turystów jest zgadywanie, po której stronie będzie ta albo tamta góra. Jaką szansę turysta ma z flisakiem wygrać taki zakład?
Znaczy, słuchajcie, no nigdy się tak nie zdarzyło, żeby flisak przegrał, nie? Wiadomo, turyści, turyści skazani są na tą przegraną z tego względu, że flisak ma tą możliwość, że mając ten ster w ręce zawsze może tyłem przepłynąć.
Nie wiem, czy się pan ze mną zgodzi, ale myślę, że po każdej takiej e, pieszej wędrówce po Pieninach warto by turyście zaproponować takie ukoronowanie tego całego pobytu w Pieninach, spływ Dunajcem.
Czy Wincenty Pol już nawet napisał: nie wyrywaj się z gościny, kiej cię losy tu przywiodą, a z powrotem pójdź się wodą na Dunajcu przez Pieniny. Myślę, że nie pomylił się. Nie pomylił się, nic nawet o pogodzie nie mówił, czy to pogoda słoneczna, czy deszczowa. Jeżeli turysta sobie życzy, pływamy bez względu, tak jak już powiedziałem, na pogodę, nawet w deszczu. Głębiej jak do skóry jeszcze żadnemu flisakowi nie przelało i na razie, dopóki to nie nastąpi, to pewnie ta pogoda nas nie zrazi.
No mieliśmy okazję dzisiaj tego zaznać.
No i chyba nam to nie przeszkodziło za bardzo.
Absolutnie.